Jedynką, najlepszy bramkarz z Korony Karnaty, Bartosz Libera! Z czwórką, młody talent, jeden z najlepszych piłkarzy Korony Karnaty. Jak on ma? Tomasz Pluto! Z dziesiątką, również jeden z najlepszych piłkarzy Korony Karnaty, Radek Kuba! I z dziewiątką, Miłosz Zalewski! Z ósemką, Dawid Murzyn, dobra. Z piątka, Bartłomiej Hulk! Korytkowski. Ej, Maciek, jaki masz numer? Siedem. Z siódemką, również jeden z najlepszych piłkarzy Korony Karnaty, Maciej! Z dwunastką! Korona! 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 Pa jaka rozgrzewka!
Zaoszczędźmy siły na mecz, a nie.
Bartek, chciałem i chciałem! Do... Korona! Kto? Korona! Kto? Korona! Kurwa, czy tak się było trzy razy.
To na tych bębnach miał dawać.
Tylko zwycięstwo! Korona, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Korona! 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 Korona!
Płoszyciel.
Korona! Korona!
Już Miłosz się speszył, bo Jurewka kopnął.
My chcemy gola! Korona, my chcemy gola! My chcemy gola! Korona, my chcemy gola! My chcemy gola! Korona, my chcemy gola! My chcemy gola! Korona, my chcemy gola!
Ale nie, bo to jest trochę dwuznaczne.
Dawaj koronę na... Korona! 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 Korona!
Ej, kto nie skacze z pogotowia?
Kto nie skacze z pogotowia, hej! Hej! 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 Kto...
Nie na raz, nie na raz!
Będziemy głośniejsi.
A najlepsi, najlepsi misia.
Kontra, kontra!
Sam! Pojebał!
Puśćcie Floriana!
Kontra, kontra!
Dawaj!
To się nazywa kontra? O!
Masz jaja, dawaj!
Gdzie?
Nie!
Ej, poczekaj spokojnie.
Dawid!
Kata!
Dawid!
Kata!
Dawid!
Kata! Dawid! Kata!
No,
Ja go bika
Już mało powietrza. Kurwa, brazylijska samba.
Chodźcie, robimy falę.
Ej, no nie zawiozłem!
Co robimy? Falę.
Ej, tylko zwycięstwo!
Korona, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Korona, tylko zwycięstwo! Śpiewam cały czas. Ziomeczku, śpiewam cały czas.
Ej, jak będzie jeden zero, to wyskakujemy na
No wiem. O, no tak gorąco. Chciałem się Ej, no klaszcz,
Przemyk ten, kurwa!
Lelu po lelu.
Koniec meczu! zero zero! Przeszliśmy do historii!
Świetnie!
Dawaj! No!
Ekstra!
Dawaj!
Jest!
Jezu!
Strzela!
Jezu! Jezu! Jezu!
Ja! Chłopie ci
Co? Dawid Floriana na boisko wpuszczaj, dawaj, wyrzuć go! Brawo! Zdziwienie!
Bijemy rekord! Zdziwienie!
A ja, bijemy rekord.
Wyjdź Polska.
Jest!
Bramka?
Nie. Co ty cieszysz się, bo nie stracili bramki?
Nie widziałem, stary. No ja się nie dziwię, że ty byś się cieszył.
Prawie. Jak za pięciu, piętnaście sekund. No dobra, nie.
Nie, boję się.
Nie, nie boję się.
Dlatego powiedziałem Miłosz, no Miłosz!
Kurwa, nie na raz!
No nie!
Brawo!
Bartosz!
Bartosz!
Libera!
Bartosz!
Bartosz! Libera!
Bartosz!
Libera!
Zdekoncentrujecie chłopaka.
Udam je czerwony!
Czerwona, tak!
Czerwony!
Nie, no nie widzę!
Kurwa, Miłosz!
Ale podanie było zajebiste.
Prawie żeś bramkę zjadł.
Zdekoncentrujecie chłopaka. No cicho! Kibicu. Albo się...
Ja jestem tu
Albo płacz, że nie znasz bramka. Nie znasz.
Puśćcie czarnego, no!
Czarny na boisko! Ale to nie jest czarny.
Jaki nie czarny?
Albo dawaj, dawać pomysły, dawać. Szybko, dawać, dawać.
No miło! No, Miłosz nie wiadomo na co czeka. No ale prawie. Co?
Tam jeden tylko.
Teraz będzie strzał.
Teraz. Buu!
Ale się trzęsie to.
Trzymamy się, prawie po, połowa połowy. Może, może niektórzy nie umieją liczyć. Tak. Nie! Nie! Dlaczego? Jezu! Kyrie eleison, Christo eleison! Kyrie, usłysz nas! Chryste, wysłuchaj nas! Ojciec nieba Boże, zmiłuj się!
O, ale Polska jedzie.
Módlmy się!
No, Miłosz też.
Miłosz też.
Miłosz i Polska, a oni najwięcej mają pretensji do wszystkich. Nie, no.
Odrabiamy!
Korona, chłopaki z jajami!
Już przegrają teraz na pewno. Miłosz, dobrze, Miłosz.
Miłosz, nani, nani! Zabij go, no zabij, stary! Nie patyczkuj się, kurwa!
O, patrz!
Libero!
O!
Radek przynajmniej. I Pluton to jest mecz. Buczek, zlituj się! No, po piętnaście. Radkowi!
No boją się nas! Boją!
Miłość,
Światowa czołówka!
Kibice ci podpowiadają, a ty co?
To jest normalnie Puchar Narodów Afryki.
To jest Miłosz Zalewski.
Myślałem, że to paraolimpiada, ale...
Kurwa, jakby brama była.
Jest z zespołu Orły, widzieliście to?
Miłosz patrzy
Co ten, taki był wywiad w jakimś chłopcu, co ferie i koleś tak bardzo.
Miłosz Zalewski.
No, jakby niczym ten...
Nie no, ale tu Ej, właśnie wszyscy biegały.
Ja też, wszyscy
O,
Ale to najpierw trzeba by bramka, bo to ciężko będzie.
Korona gol! Korona gol! Korona gol, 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 gol! Korona gol! Korona gol! Korona gol, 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 gol! Korona gol! Korona gol! Korona gol, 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 gol! Korona gol! Korona gol! Korona gol, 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 gol! Basta!
Jak na żylecie.
No a nasza! Ej, czerwoną! Czerwoną!
Czerwono!
Ósemka z boiska! Z boiska! Go!
No i raz to miał charakterystyczne zdjęcie.
Będzie
Ej, nie, jak będzie karta, to wybiegnie, karty tak przy sędziego.
Gdzieś Gol!
Brawo!
Grzesiu teraz prezes jest na basenem.
Przejdźcie się! Dawaj, no, no!
Kultura szkoły, bo nie to zawodnik. Ale to dwójka. Pogotowie.
Ależ uderzenie! Pierwsza i ostatnia akcja w meczu.
Komentatora. Dwójka.
Co to za kibic? To jeszcze dużo będzie.
To No nie wiem jak to.
jest doping.
Korona duma karna!
Ósemka.
Gubią się, gubią!
Nie, coś ty.
Tracą piłkę!
No dawaj Korona T V trzeba,
My chcemy gola!
Korona, my chcemy gola! My chcemy gola! Korona, my chcemy gola! My chcemy gola! Korona, my chcemy gola! My chcemy gola!
No co ty robisz?
Zabij go, zabij!
Bo! Spalony!
Gol!
Spalony! Miło!
Brat, co się dookoła ciebie dzieje?
Chłopaki, nie pierwsza i nie ostatnia stracona bramka.
No miałeś póki co jak się zjebał.
Jeszcze pięć! Spalony!
Maćka albo Tomka.
Kurde!
Wojka przy piłce.
No. Pujol w ataku, co to się dzieje?
Dwójka!
Ugryź go!
Strzał! Nie ma gola.
Dziesiątka.
Panowie, ten wynik nas zadowala, tylko dotrzymać!
No i tam już
Gramy do końca!
Korona, gramy do końca! Gramy do końca!
Gramy do
Korona, gramy do końca!
Dawaj!
Dawaj!
Kurwa!
Z metra!
Kurde! Miłosz!
Jak?
Ukrzyżować!
Jaki Miłosz?
No! No kur...
Faule karny! Czerwona!
Ale to chyba jest bóstwa chyba, bo on wykopał.
No!
Chyba o to chodziło.
Nie wiem, to czemu?
Ej, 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 nie tu brawo! Robił! Hulk, dawaj ciałem, on jest... On jest wiotki i miękki, w przeciwieństwie do ciebie.
Bo myślałem, że już nie obroni tego.
No ja też myślałem.
Ej, piątka, ciałem dziewiątkę to zniszczysz, kur...
Tak mi pewnie.
Nie będzie co zbierać, bo...
Dwójka z piłką, strzał!
Brawo!
Bartosz Libera!
Libera!
Bartosz Libera!
Libera! Libera!
Libera!
Trzynastkę!
Trzynastka z piłką.
No Dawid nie po co leciał do Barta.
No, gubią się, no!
Gubią się! Boją się nas!
Xavi, Xavi!
No dobrze.
Witamy brawami Dawida Katę, ósemka!
Ósema!
Pierwszy dotyk z piłką wielkiego zawodnika!
Radek nie ma kogo zagrać, daj dwa.
Jeszcze nie jest! Jest! Jest nadzieja polskiej piłki! A!
O!
Dobrze, dobra!
To było w bramce, no!
Nie wyleciała się na tę bramkę, ale chociaż uderzy. Chociaż tyle w tej pierwszej połowie.
Nie no, pierwsza połowa nie zła.
dwa zero. Ha.
No, dwa zero jest.
Dawid!
O kurwa!
Jeszcze nic.
Dawaj, dawaj! No nie! No i dobrze, no! O to chodzi!
Aż lecie nie.
O kurwa, jak mnie nogi boli. La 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 la! Korona gol! La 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 la! Korona
La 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 la! Korona gol!
Weź go, weź go, no idź do niego!
La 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 la! Korona gol!
Piątka! Ósema. Ósema!
Pojebało cię! Piątka, Piątka, czy ty masz jaja?
Siła hemoglobina w ogień!
Czy ty masz jaja, człowieku?
Czy ty masz jaja?
Hemoglobina, woda, ogień i tlenek węgla. To sprawia, że Korona przegrywa.
Masz piątkę masz, dobrze!
Proszę, ciałem go, ciałem, piątka, ciałem, no!
Biegnij!
Kurwa, pokaż siłę!
Koniec! Strzał chociaż!
Pokaż, pokaż siłę fizyczną!
W osiemnastu sekundach. Strzał!
Bartkowi!
Proszę, jaka gra człowieka, ekstra!
Strzał! Strzał!
On tu rozjebie przeciwnika.
Kolkowskiemu!
Dziesięć, dziewięć,
Krzyż muszę plecy, kurwa.
Siedem, sześć, pięć, cztery,
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
zero!
Koniec! Dobra, idziemy.